Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. I co? Ruszamy z projektem Fiat. Tak, dzisiaj e, drugiego kwiecień, wtorek, święta, święta i po świętach. No i co? Czas, czas na właśnie na rozpoczęcie tematu e, z Fiaciorem. Warsztat przygotowany, w moich rączkach oczywiście kluczyki do Fiata, ale czy odpali? Raczej dzisiaj nie odpali, chyba że się mylę. E, tak się prezentuje Fiacior. Garaż oczywiście fajnie, fajnie oczyszczony. Wszystko przygotowane właśnie do, do tej serii z Fiatem. <laughs> Myślę, myślę, że długo wyczekiwanej. E, tak wygląda właśnie tutaj mój warsztat, a więc wszystkie klucze, niezbędne narzędzia przygotowane. Tutaj bardzo dużo miejsca się zrobiło. Tak to wygląda. No i co? No i co? No i tak już zrobiłem sobie tutaj wstępny rekonesans. Auto wiadomo z tej strony w miarę, w miarę jest czyste. No ale przez te lata, że tak powiem, z tej zdążyło się mega zakurzyć. Tak to wygląda, chociaż da się właśnie obejść ten samochód cały czas w koło. Zaraz sobie te szmaty, to wszystko pościągamy. Zobaczymy, co, co tutaj jest. Pomysł jest taki, żeby spróbować, żeby go spróbować od, odpalić. No, tak to wygląda. Z tej strony też da się dojść. Patrzcie, jak to wygląda. Cały zakurzony z tego pyłu. Z tyłu już niewiele powietrza jest tutaj w kole. A <laughs> pod Fiatem w kanale jest kompresor. Tak więc zapraszam wszystkich gorąco na serię z Fiatem. E, u góry co tu mamy, tak żeby było wiadomo. Ostatnio też tutaj auto wjechało na swoich siłach. Oczywiście obudowa osłona filtra po powietrza. Tutaj jeszcze jakieś szpeje. Aha, ta pokrywa. Tak, filtr nowy. No coś tu było kombinowane. No i co? No ściągamy, ściągamy. Tutaj właśnie ta tapicerka, ta gąbka służyła jako też taka dodatkowa osłona. Eee... No i co? Ściągniemy sobie to. Dobrze, przepnę sobie kamerę. Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Dobrze, otworzymy. Otworzymy maskę. Mamy tutaj, mamy to. Udało się podnieść ciągno. To do góry. Tak, tak to się prezentuje. Dobrze, narzucimy sobie to na tą naszą maskę. Maska fajnie, elegancko wygląda. Nie wiem, czy to widać dobrze z daleka, czy nie. Tak to wygląda, ale nic, narzucamy. Pyk, pyk. Niech sobie jest. Tu oczywiście przykryte wszystko kocykiem. Aha, światło by się tu lepsze przydało.
Zakurzone? Nie, nie, nie zakurzone. Wszystko czyściutko, elegancko, super. Nie wiem, czy będzie trzeba jakiś plakat użyć, czy nie. Eee, co tu jeszcze? Ten kocyk też tu możemy z tyłu ściągnąć. O, pościągamy te przykrycia. Dobra. No to z tyłu już tak się prezentuje. No tutaj czyściutki. Wszystko elegancko. Tylko tutaj silnior. A, tak, akumulatora nie ma. Mam tu właśnie akumulatory. To to nie, ale to jest akumulator, który był w tym Fiacie. Kupiony kiedyś, nowy, z jakieś cztery lata temu. <laughs> No to będzie trzeba podładować tą baterię. Tu jest jeszcze jakiś sprawny akumulator. Też do podładowania. Mamy to na razie na dół. Prostowniczek tutaj mam. Podepniemy i zobaczymy, czy coś tu zagra. No i tak, taka pełna amatorka. Prostownik udało się podpiąć. Świeci się. Tu mam taki prób, próbnik, o, doskonałej <laughs> roboty. Sprawdzimy, czy w ogóle nam ten próbnik działa. Kiedyś działał. Cyk, tak, tak. Aha, żarówka się świeci, czyli próbnik działa. A czy akumulatory działają? No na pewno nie. Nic tu nie ma. Ten. Ten też chyba. No, też nie działa. A więc co? Będzie trzeba podpiąć do ładowania, albo wyciągnąć akumulator najlepiej będzie z tego, z Flaming Wagen. Dobrze, na razie podepniemy tutaj sobie ładowanie. Coś się może podładuje. Pełna amatorka oczywiście, także <laughs> nie krytykować, nie hejtować. Minus do minusa, plus do plusa. Niech się ładuje akumulator. Zobaczymy jeszcze, czy teraz ta energia przechodzi. Tak. Tak, jest jakieś pobudzenie. Dobra. Niech się ładuje. No, światło słabe. Światełko słabe tutaj, bo była modernizacja oświetlenia. Troszeczkę ta jarzynówka jest za daleko. Nic tu nie widać. Paliwo pod, podpięte jest, czyli tu ostatnio było normalnie brane. No i tak, odpali, nie odpali, używać do tego plaka czy nie plaka. Taka amatorka dzisiaj, już to mówię po raz kolejny. Zastanawiałem się, jak w ogóle się zabrać za ten projekt z Fiatem. No i nie ma co się nad czym zastanawiać, tylko po prostu trzeba się zabrać. Zobaczymy, czy się uda coś dzisiaj zrobić. No już taka, taka przygoda będzie z Fiaciorem. Ale tak sobie myślę, czy faktycznie nie wykręcić z Passata e, akumulatora, żeby już nie czekać tutaj na naładowanie się tych, tych temacików. Dobra, idę, idę wykręcać akumulator z Flaming Wagen.
No i tak, akumulator tam pod, podpięty z Passata. <laughs> Troszeczkę kombinacji było, no bo oczywiście jest dużo, dużo większy. Plus minus jest po przeciwnych stronach. No ale nic, szmaty wyciągniemy. I co, zaryzykujemy? Tu nam się ładuje. Szmaty do szmat. Tu jeszcze ten kot z tej e, maski ściągłem. No i co? Można spróbować, można zobaczyć. Gdzie te kluczyki tu są? Wyciągniemy. Tak, oczywiście amatorsko wszystko dzisiaj. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Wsiądziemy. Kluczyk do stacyjki. No odpalanie po latach raczej. Kontrolki się świecą. No, dobry znak. Pompka <laughs> od spryskiwaczy działa. Światła się świecą. Czy działa klakson? Elegancko działa. Radocha, dobra, jeszcze nie odpalam. Tak to wygląda. Czyli prąd jest, zasilanie jest. No i co? Muszę sobie jeszcze tu popatrzeć. No światełko słabe. No ale tak to wygląda. Jakie warunki są, takie są. Tu paliwo jest podpięte. Eee, pompa paliwowa. Tu też jest wszystko podpięte. Eee, gaźniczek oczywiście jest po regeneracji. Zresztą tak jak widać. Rozrusznik też tam jest po regeneracji. Praktycznie nówka. No bo tak się dbało jakoś takoś. Dobra. Zobaczymy. No co. Rozrusznik powinien powinien zakręcić, nie? Luz. Taką właśnie tu gałeczkę mamy. Sprzęgło. O, fajnie. Cyk. Uchylimy okienko. Full automat. Amatorka. Wycieraczki działają? Działają. Dobra. <laughs> O, dobry znak. Jeszcze próbujemy. Dobra. Teraz ssanie sobie włączymy. Jest. Pięknie zaświeciło się. Lampeczka ssania. <laughs> To jest urok właśnie w tych autach, że trzeba wiedzieć, co od czego jest, nie?
Yeah! <laughs> Zagrało, ale kurczę, radocha. Jeszcze raz. No, gra, na ssaniu gra. Ssanie, ssanie, co to jest ssanie, nie? Elegancko zagrało. Patrzymy do środka, co tam się dzieje. Może faktycznie plak by tu pomógł. No, ładnie pachnie, lubię ten zapach. No, dobry znak. Przydałby się plak. Co, jechać do sklepu, kupić plaka? Więc kamera jeszcze na statyw. Ja wchodzę do samochodu odpalić. Fajnie, coś tam ewidentnie trze. Chyba to ta, e, no, z wentylatora e, to śmigło, ten wiatrak. Ale jest dobrze, jest fajnie. To mnie cieszy, że tutaj gra coś. <laughs> Cieszy mnie tak małego chłopca. No to auto jeździło, jeździło, wjechało tu w własnych siłach. Tylko wiadomo, coś się zastało. Olej jest, wszystkie płyny są, bo to sprawdzałem wcześniej. Eee, hmm. Napiszcie w komentarzach, czy co, jechać po plaka, <laughs> konieczny plak, czy niekonieczny, co byście zrobili. Eee, no tak, taka seria, tak, taki pomysł, żeby się z wami też dzielić, pokazać to, jak wszystko naprawdę to wygląda. Nigdy nie jest tak pięknie, no ale zagrał. W sumie to go odpalę jeszcze raz, zobaczymy, co tu się wyprawia. No faktycznie ta ramka, ten wentylator trze o tą ramkę.
Coś tu się chyba wykrzywiło kiedyś albo przesunęło. I to jest to. To jest stąd, to jest z tego. Zaraz sobie to muszę obejrzeć. Po co mam je tutaj straszyć, ale że odpalił. Na ssaniu. Mm, <laughs> i ten zapach. To cieszy. Kluczyk wyciągnięty ze stacyjki. A tutaj faktycznie. No i tak, troszeczkę się pogimnastykowałem. Już tam nie ociera. A więc odpalimy jeszcze raz, zobaczymy. No jeszcze coś tam delikatnie trze. No ale takie delikatne poprawki. No nic, no. <laughs> Myślę, że to na, na dzisiaj będzie tyle. Ja się cieszę. Jeszcze napiszcie, kto się zna lepiej ode mnie na pewno, bo jest dużo osób, które się dobrze zna. Ja też nie mówię, że wszystko wiem. Czy właśnie zastosować tutaj plaka, czy nie. Na pewno jest do wyregulowania e, zapłon. E, o dziwo nawet na tym paliwie. Nie wiem, ile paliwo siedzi w tym baku, ale tak informacyjnie, no tak bak był e, czyszczony, zalewany był czyściutkim paliwem, także tutaj ta instalacja też jest czysta. Tak więc tak to wygląda. No zobaczymy, czy akumulator się uda podładować. Raczej, raczej przez ten czas to się no, tutaj nam nic nie załadował. No, ale już jest fajnie. O, za bardzo to jest zoomowane. Zrobimy tak, żeby wam było lepiej. No, tak amatorsko kręcone i robione. No ale co, no odpalanie się udało. Teraz oczywiście by się wypadałoby ten akumulator dobrze podładować, no i się wziąć za dalsze tematy. Fajnie by było wyjechać z garażu tym fiaciorem, wycofać się tam w kanale, bo oczywiście pod autem jest kanał, o, a garaż jest z kanałem. W tym kanale mam, o, tu widać dechy, e, mam e, kompresor, tak więc będzie można pompować koła. No i super, no tak to wygląda.
Ale ten zapach jest świetny. Tak więc e, Fiacior odpalił. <laughs> Ja się cieszę. Nawet myślałem, że się tego nie, nie uda zrobić. Akumulator trzeba naładować. Niech się ładuje. Tak, żeby o własnych siłach e, to mógł sobie wyjechać z garażu. No bo to wszystko musi działać. No jak nie, no to trzeba będzie zakupić now, nowy, nowy akumulator. Nie ma to tamto. E, już mi się marzy właśnie, żeby nim wyjechać. Odświeżyć go, odkurzyć, tak, odkurzyć. E, no i co? No i dalej, dalej działać. Tak więc taki typ odcinka. Wy wypatrujcie kolejnego. Ja oczywiście zrobię sobie taką to osobną playlistę Fiat sto dwadzieścia pięć P, czy coś, coś w ten deseń, żeby te osoby, których to, żeby te osoby, które to interesuje, żeby sobie monitorowały, oglądały. E, zmontujemy. Potem jak to wszystko ładnie będzie odpalało, grało, poskręcamy, pozakładamy te tutaj właśnie filtry powietrza. No i co, ja nie chcę oczywiście przeciągać. Wypatrujcie kolejnego odcinka, bo jeszcze sporo, sporo przy tym Fiacie roboty jest. Ja też tu muszę sobie to jakoś <laughs> pomysł na to wszystko zrobić. A teraz oczywiście na zakończenie taka krótka prezentacja mojego Fiaciora. Oczywiście akumulator wyciągam, zakładam do Flaming Wagen. Jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania. A teraz taka króciutka prezentacja mojego Fiacika na zakończenie.